Prawdopodobnie będą jechać dwa pociągi. Tam jakiś, chyba towarowy, tam Intercity do Olsztyna, który się wyłania. Więc czekamy. Tu widzicie, tam chyba towarowy? Nie, Intercity. Przepraszam, Intercity do Olsztyna. Jedzie szybko Intercity. <coughs> Sorry. A tu idzie jakiś towarowy. Nie mów, nie mów, nie mów, że to się spełnia, że znowu zobaczę. Siódemka. Ja. Ja nie mogę. To siódemka! E P zero siedem! A tu znowu towarowy. Tym razem, czekaj, bo zas-, czekajcie, bo zostają mi reflektory. P C C. Ja jaka to jest lokomotywa? Era, era się nie skończyła siódemek, nadal są. Ale po prostu w innej formie. Ale przed chwilą znowu jechały, przed chwilą jechały właśnie z siódemką od Cargonet, e, wagony te same. Kontenery. Tak sam film. Prawie no mogą być te same. I tutaj koniec tych go pociągu towarowego. O, tu się przesunęła S M czterdzieści dwa, a tam oddala się coraz dalej sobie zachodu słońca pociąg towarowy.